Witamy. Nadszedł wieczór. Tadek się skrada do gołębnika znienacka zrobić bal. Bo wszystko już się do spania przygotowało. A tu się jeszcze oszukają.
Weź ich teraz wygoń z budy, jak one poszły spać. <laughs>
No to musisz ich rozbudzić.
To dopiero będzie ten. Zobacz, jak szybko wchodzą resztki.
No, jak uciekają do budy. Nie ma tak.
A proszę, w korycie całe koryto jest.
No.
Będą sapać zaraz.
No to będą sapać. Zobaczymy. Niespodzianka z wieczora.
Nie tam, nie chcą wychodzić wcale.
Nie się patrzą, nie wiedzą, co się dzieje. Patrz, jaki niedobry ten pan Tadek. Nie da poleżeć wieczorem. To sadysta jeden. Tak męczyć gołębie z wieczora. Przecież to jest niemożliwością. Taką krzywdę ptakom robić.
Co ty, oni się obrażają na mnie.
No ja mówię, że ty jesteś sadysta.
Chowają się w dukach. Tak.
Nie dasz im poleżeć wieczorem.
One w dukach leżą i nie chcą wychodzić.
A wiesz, jakie zdziwione wszystkie są? <laughs>
Skurcz mnie złapał. Bo ja...
A to ze stresu cię ten skurcz złapał. <laughs>
Och, ty w życiu. No i co?
No i co? No za jakie chętne do wylotu. I
Kierowniczka skrzydła rozłożenie chce wyjść.
każdego kikiem trzeba poprosić. <laughs>
Tak, tak. Gdzie kurwa się schował?
No i co, polatamy troszkę?
Ale mnie chapnął, oskurkowany. Ła. Gdzie? Zobacz, no.
Dawać w górę.
Gdzie? Ale mnie chapnął, ja pierniczę, nie trzyma. Łydkę mnie trzyma strasznie. A,
No do góry. O, będzie chyba 2 minuty lotu. Się o budę zabiją.
tak. To nie jest ich port.
Dobra, nie będę gwizdał, bo podobnież strasznie słychać przy kamerze.
Tak, tak, tak.
<laughs> No jeszcze tak powiem ci, jeszcze lecą. Chociaż część się porozpadała. Jeszcze jakoś tam się trzymają w kupie, nie?
Tak, 15 metrów od dachu.
Tak. No ale masz podwórko ogrodzone, tak? Za ogrodzenie nie wylecą.
Tak, nie, nie wyjdę, co ty, do sąsiada nie pójdą.
Nie wylecą za ogrodzenie. Kurna, tak żeby chociaż zraz przybrały do góry.
Tak.
No ale jak mają przybrać, jak o, to już wszystko klepie po kolei.
A jak mnie złapał skurkowany, no, ja pierniczę.
No, te już do siadania. Wyjść na dachu stać i tam im pomachać. No ale jeszcze trochę ich lata.
No ale zobacz, każdy w swoją stronę, ja pierniczę. No.
Aż się zderzają w locie.
Nie, już jest ciemno, do domu.
Ciemno mówisz? <laughs>
Tak. A tam gania, a ten.
Aha. Tam sąsiad zgonił dalej.
Zory.
Ścinki nie będzie, bo te to nie odlecą.
Nie, ale niech rozprostują te skrzydła chociaż przed wieczorem.
No ta, no tam parę ze 30 puścił. Nad samym dachem, ale to słabo widać.
Tak samo latają jak i te.
Oj.
Nie. Popsuję sobie sen tylko.
Ta. Ale wiesz, pisali komentarze, że też by chcieli takiego Jasia do swoich gołębi, żeby ich naprostował. Ale to ten posiedział chwilę pod kratą, to nas naprostował. Wszystkie młode prawie poszły. Nie wróciły. Tak wystraszył ich. To i ile tam strat wyszło w tych młodych?
Bardzo dużo.
Dużo.
Bardzo dużo.
No, naprawił nas ładnie. Chociaż fajnie było popatrzeć, jak latają.
Tak.
Ale co z tego, jak straty były.
A, zobacz, ziewają, jak skrzydła mają opuszczone. Zobacz. O ja pierniczę.
No jak ze snu żeś ich wyrwał, no to weź.
Ale zmęczone są, jakby maraton 40 km przelecieli. No, jakie zmęczone są.
No będzie im się lepiej spało, teraz to zasną chyba szybko.
No. Ale to wszystkie ziewają.
Ta. No jest trochę ciepło, ale teraz ze 25 stopni, 6. No patrz, koleżanka poleciała.
Tak.
Na michę. O, tam młody jakiś na dole leży.
Ja pierdolę, że on tak mnie złapał w łydkę.
Szybko do domu. Szybko. Nie mają siły nawet się schować. No tak wyglądają, jakbyś ich ze 2 dni ganiał.
No.
No co zrobić, no.
Nie. Od jutra ten. Zamknięte będą, już nie puszczę.
Nie?
Na cały dzień. Co?
Ale mnie chwycił, ja pier...
Dobra. Musimy kończyć. Jest ten, jak to się mówi? Awaria nogi. <laughs> Nie można stać.
I to jak?
Tak cię trzyma?
No jak złapał mnie, jak, kurwa, jakbyś mnie ścisnął jakimś obejmą.
No to patrzcie. Jak to mówił? Jaki pan, taki kram. <laughs> Pan chodzić nie może, ptaki latać nie mogą. No dobra, oby Tadek nam wyzdrowiał. Go nie męczyły te skurcze. Chociaż wy nie będziecie przeżywać tych lotów naszych. Normalnie zaśniecie, bo my to nie będziemy mogli spać przez te ptaki. <laughs>
<laughs> Idę, idę, bo nie wytrzymam nerwowo. <laughs>